Rok siedemdziesiąty drugi, budowa elektrociepłowni w strukturach Zaodrzańskich Zakładów Przemysłu Metalowego Zastal. To jest ten sam Zastal, co dzisiaj koszykówka a z Zielonej Góry. I kolejne przemiany, W P E C, Zakład Energetyczny, dzisiaj to Enea, przedsiębiorstwo państwowe, prywatyzacja. Dzisiaj nasz akcjonariat to w dziewięćdziesięciu ponad ośmiu procentach Zespół Elektrociepłowni Wrocławskich Kogeneracja, a osoby prywatne, uprawnione i co bardzo ważne, gmina Zielona Góra o statusie miejskim. To jest bardzo istotne w momencie, gdy <clears throat> budujemy rynek, rynek ciepła, a gdy współpracujemy z miastem, gdy, gdy, gdy mamy wspólne interesy w tym, aby ta mm, miejska sieć ciepłownicza się rozwijała. Um, jak powstawała? siedemdziesiąty czwarty rok uruchomienie, oczywiście w oparciu o kotły wodne, um, W R dwadzieścia pięć, dwa kotły parowe i jeden turbozespół parowy dziesięć megawatów. Następny okres, rozbudowa o kolejne, mm, kotły wodne i to, co najistotniejsze, dziewięćdziesiąty szósty rok, mm, kolejny turbozespół parowy i rok dwa tysiące czwarty, oddanie bloku gazowo-parowego o, o mocach prawie sto dziewięćdziesiąt megawatów elektrycznych, sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści pięć cieplnych. Tak to wyglądało, tak to wyglądał ten drugi okres budowy bloku gazowo-parowego realizowany w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące cztery w oparciu o kontrakt długoterminowy do roku dwa tysiące ósmego, od czwartego do ósmego sprzedawaliśmy w ramach kontraktu długoterminowego. Rok dwa tysiące ósmy likwidacja kontraktów długoterminowych i dzisiaj jesteśmy w systemie rozliczeń kosztów osieroconych. A to, co istotne, nasz blok gazowo-parowy jest zasilany gazem lokalnym, polskim gazem z kopalni Kościan-Brońsko. W momencie, gdy my prowadziliśmy inwestycje, P G N I G prowadziło, można powiedzieć, równolegle dwie inwestycje, uruchomienie kopalni, jak również dedykowany stukilometrowy odcinek rurociągu. Układ wyprowadzenia mocy, wybudowaliśmy dwadzieścia kilometrów linii, dwieście dwadzieścia. Roczna produkcja, sprzedaż energii elektrycznej około milion trzysta megawatów. <clears throat> Tak to wygląda jeszcze dzisiaj.
A jeszcze w tym momencie za chwilę pokażę, jak kolejny etap naszej działalności. Tu widać parę liczb sprawności. To jest od sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu procent. Bardzo dużo oczywiście tutaj, a wpływ ma wielkość produkcji ciepła, czyli pogoda, dyspozycyjność. Poza jednym miesiącem, lipcu, lipca ta dyspozycyjność to jest rzędu dziewięćdziesiąt, od pięciu do dziewięciu, prawie do stu procent. A w lipcu mamy przerwę technologiczną, to jest okres remontów, jak również przerwa w dostawie gazu. P G N I G potrzebuje tego czasu na swoje remonty. Jeżeli chodzi o kolejny okres, to jest to, co dzisiaj robimy, to jest budowa kotłów gazowo-olejowych w miejsce aktualnych kotłów węglowych. Od pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego w elektrociepłowni nie będzie już spalany w ogóle węgiel. Nasze paliwo podstawowe to jest gaz, w okresie remontu, w okresie lipca paliwem rezerwowym olej. Jest to pięć, jest to pięć kotłów po trzydzieści dwa megawaty termiczne, łącznie sto sześćdziesiąt megawatów. Ta część, ta część cała węglowa jest w likwidacji i zastąpiona zostaną tymi kotłami gazowymi. Korzyści. Całkowita eliminacja spalania węgla. To jest również sto procent redukcji odpadów popaleniskowych. To jest redukcja emisji zanieczyszczeń, pełna rezerwa mocy, zapewnienie optymalnego lokalnego gazu. I tak widać redukcję zanieczyszczeń emisji w tej części węglowej. To, co generował blok węglowy, widać na tych słupkach dla poszczególnych emisji. To, co nowe kotły, widać na tych niskich słupkach. Czyli można powiedzieć, to jeszcze jest ilość odpadów popaleniskowych. To jest w momencie, gdy elektrociepłownia pracowała tylko i wyłącznie na węglu. Tu już uruchomienie bloku gazowo-parowego, rok trzynasty, likwidacja części węglowej. <clears throat> Dzięki temu Elektrociepłownia Zielona Góra nie ma problemów, jeżeli chodzi o dotrzymanie norm środowiskowych po roku dwa tysiące szesnastym. Oczywiście certyfikaty, tu się trochę pochwalimy. Firma przyjazna środowisku, najświeższy oraz wpis do rejestru czystej produkcji i odpowiedzialnej przedsiębiorczości.
Czyli od lipca, jeszcze co prawda do końca roku planujemy o, spalać węgiel, ale można powiedzieć, że od tego czasu, od uruchomienia tych kotłów, elektrociepłownia będzie pierwszą i jedyną elektrociepłownią zawodową w Polsce spalającą tylko gaz i olej. Ten olej, tak jak mówiłem, jako paliwo rezerwowe. Wykorzystujemy to, co daje nam nasz lokalny gaz. Wykorzystujemy e, lokalną możliwość wykorzystania lokalnych istniejących tych kopalń gazu oraz e, e, można powiedzieć sprawność urządzeń turbin gazowych. I teraz tak, czy na lokalnym rynku wytwarzanie i dystrybucja powinny być skonsolidowane? My w roku dwa tysiące dziewiątym przejęliśmy, łączyliśmy w nasze struktury mm, Miejski Zakład Energetyki Cieplnej, a, czyli dystrybutora. Jeżeli chodzi o przychody dystrybutora, oczywiście są one bardzo mocno skorelowane ze sprzedażą, czyli okresy o, zimy i okres lata, tak zwany dołek, a tutaj przecież są realizowane w głównej części wszystkie remonty i inwestycje. Nie zawsze zakład dystrybucji ma możliwość pozyskania takich środków, żeby realizować swoje wydatki modernizacyjne i inwestycyjne na odpowiednim poziomie. Połączenie zarówno wytwórcy, jak i dystrybutora zdecydowanie zwiększy nam konkurencyjność cenową ciepła sieciowego, jak również strategię ceny. A w tej chwili jako odpowiedzialny za taryfy przygotowujemy jedną taryfę w oparciu o, ona jest taryfą mieszaną, w oparciu o cenę referencyjną, jak również mm, ten element kosztowy dla dystrybucji. Możemy w zdecydowanie lepszy sposób zarządzać poziomami tych cen. A zdecydowanie skuteczniejsze i szybsze jest podejmowanie istotnych decyzji dotyczących rynku ciepła. A mamy dużo większą możliwość decydowania o optymalnych parametrach pracy sieci ciepłowniczej i źródła, czyli ta optymalizacja sieć, źródło zdecydowanie, mając to w jednych rękach, jest zdecydowanie korzystniejsze. Oczywiście to się wiąże również z oszczędnościami. Oszczędnościami przede wszystkim kosztów stałych, ale też możliwością pozyskiwania nowych produktów. To jest na przykład oferta, z którą my wychodzimy, propozycja ciepła Sprzedaży ciepła i energii elektrycznej w pakiecie. Również bardzo mocno w tej chwili pracujemy nad ofertą chłodu. To jest ten element techniczny, który również <clears throat> ma duże znaczenie w momencie, gdy dystrybutor i wytwórca jest w jednych rękach. Dlaczego? Dlatego, że wiąże to się z podniesieniem temperatury. Dzisiaj się mówi o około siedemdziesięciu pięciu stopniach, że już można technologicznie ten chłód przy tej temperaturze nośnika produkować. Natomiast to zwiększa straty przesyłu w tym okresie. Mając to w jednych rękach, nie musimy się w żaden sposób tworzyć modeli rozliczeniowych z dystrybutorem, jak rozliczać ewentualnie ten, ten element. To też jest bardzo istotne. No i to, co mówiliśmy, dotacje. Można. Na projekt modernizacji kotłów, budowy kotłów gazowo-olejowych, dotacja w wysokości do ponad piętnastu milionów złotych. Sieci. Duża modernizacja. Od, prowadzona już od roku dwa tysiące dziewiątego do roku dwa tysiące trzynastego. Całe wydatki kwalifikowane czterdzieści, prawie trzy miliony, dotacja trzydzieści sześć milionów złotych. Ja muszę powiedzieć, że łącznie wszystkich dotacji elektrociepłownia na dzień dzisiejszy, znaczy po rozliczeniu tych, o których tutaj mówiłem, sięgamy blisko stu milionów złotych. Czyli można. Czy warto zamienić ciepłownię na elektrociepłownię? Ja zawsze powiem, oczywiście warto. Tym bardziej w dniu dzisiejszym, gdy coraz większe są szanse na przedłużenie wsparcia dla kogeneracji. Było mówione, opłata zastępcza dla żółtych certyfikatów ogłoszona przez prezesa U R E ponad, ponad sto czterdzieści dziewięć złotych. A jest to bardzo dobra e, informacja również w momencie budowania planów inwestycyjnych, modeli finansowych. A jeszcze gdyby było to długofalowo, na dłuższy czas, to jak najbardziej. I oczywiście wykorzystanie potencjału e, ciepła, tak aby maksymalizować produkcję kogeneracji. Konsolidacja wytwórcy i dystrybutora, optymalne zarządzanie rynkiem ciepła sieciowego, dywersyfikacja źródeł przychodów, dodatkowe dwa źródła, energia elektryczna, jak również certyfikaty. Właśnie przed chwilą sprawdzałem giełdę, chyba w Niemczech przestało wiać, bo ceny na giełdzie poszły do góry, około dwustu złotych ponad. Także nawet w off-peaku nocnym też nie były takie złe w dniu dzisiejszym. I jak widać, wykorzystanie funduszy strukturalnych zdecydowanie przy połączonych firmach jako dystrybutora i wytwórcy pozwala korzystać z tych źródeł finansowania zdecydowanie efektywniej. To tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.